I witajcie na kanale sklepowym, w którym to odcinku miało nie być śniegu, bo tak obiecywałem, co prawda ze znakiem zapytania, ale miało nie być śniegu, bo wszystkie prognozy na to wskazywały, więc zostałem oszukany. Miało być siedem godzin słonecznych i absolutnie zero białego puchu. Jest inaczej, czuję się poszkodowany. Nie dość, że jestem w sumie czternasty dzień pod rząd w pracy, można tak powiedzieć, bo weekend poprzedni było czyszczenie, sobota wczoraj było wymiarowanie i jeżdżenie po składach, nie węgla, znowu chciałem powiedzieć, tylko drewna, a teraz jeszcze prognoza pogody ze mnie zażartowała. No ale nic, nie będziemy się użalać, palimy babcię i jedziemy dwadzieścia pięć minut przede mną. I już jestem w Katowicach i jak zwykle prześladują mnie cugi, ancugi, czy pociągi, czy cokolwiek tutaj właśnie jedzie. Dzień dobry. Coraz wcześniej przyjeżdżacie.
Dzień dobry.
Progres.
Dzień dobry.
Poprzednio było trzy razy więcej śniegu, ale mniej działek. Dzisiaj są działki po drugiej stronie drogi, bo wtedy było polowanie, teraz nie ma polowania. Także mniej śniegu, więcej działek.
<laughs> Witajcie kochani. Co, co tu mamy?
W naszej bajce.
Pierwszy sygnał, w sumie taki konkretny, jest siódemeczka, kawałeczek. Za...
Kosa, wygrana na maszynach.
<laughs> Zakład wygrany, że trafiona siódemka, teraz Maciuś.
Aha, nie wiecie, co on przegrał.
<laughs> To już po dwudziestej drugiej będzie emitowane. <laughs> Czy będzie dalsza część siódemki? O, teraz robimy moment taki napięcia.
Gdzie największe jest napięcie?
Jest, jest.
Pięcie jest.
Poskładamy to w całość.
Ja, to jest to.
Tak, teraz jest nóżka. Jeszcze...
Tutaj fachowcy z Relikt T V zaraz ten artefakt nam złożą.
Na ślinę to sklej.
Ja. <laughs> Kto ma klej, to zapraszamy. Miejsce już, kurde, w którym chodzimy kupę, kupę lat. No tutaj niezliczona ilość wypadów. I jeszcze takie sygnały wychodzą. Ja teraz miałem łuseczkę. A co tu będzie miał, miał Maciuś? Liczy na siódemkę. Szanse są na numerek. E, drucik.
Drucik.
Kawałek drucika.
Nawet nie drucik.
No, czy jakieś okucie, coś takiego? Ale kolorek, nie?
Takie zgniecione, takie dziwne.
No, takie coś szło.
Takie.
Ale jeszcze numerek na pewno się znajdzie. Tu zawsze musi wyjść. Teraz tutaj z takiego dołeczka przy samej ścieżce największa keta, jaką znalazłem w życiu. Taka dosyć ciekawa. No kurde, jedynie gdzie się nam mieści na palec. Ciekawe, czy to ktoś w formie pierścionka sobie nosił, jako biżuterię. Nie widać, czy to było gdzieś tutaj łączone tak ludzką ręką. Raczej wygląda tak bardziej na profesjonalną robotę, że to maszyna sobie zakuwała. No ciekawe. Ka- każdy teraz poluje na numerek, tutaj ekipa. I co wpadło z pałatki. Strasznie oblepione, ale jest te drzewienko z takim drobniutkim okuciem. Sygnał bardzo podobny do numerka.
Ale jak takie sygnały są, to wiadomo, że jeszcze numerek też gdzieś tam zalega. Teraz tutaj niedaleko od pałatki dosyć fajny sygnał był, wykopiemy go na żywo, a przynajmniej się postaramy. Zobaczymy, może coś ciekawego tutaj wpadnie. Jakaś taka blaszka, kurde. Się srebrzy, ale sreberko no to na pewno nie jest. Ciekawe. Zagięta. Chyba jakiś śmieć. Kawałek puszki bądź coś, no. Zobaczymy, przeczyszczę to, no ale niestety myślałem, że będzie coś fajnego. Tu się chciałem ewakuować troszeczkę dalej, a tu Maciuś krzyczy, że ładna plomba z orzełkiem. Ich tutaj jakoś tak mega dużo się nie znajduje, więc pokażemy wam. No dzisiaj szału nie ma, ale zawsze coś tam wyjdzie, nie? O kurde, jaki mikrusek taki malutki. No jest, jest orzełek. Ten zoom w tej kamerce to jest taki, widzicie, słaby, ale musicie za zaufać na słowo.
Jemu nie ufajcie.
<laughs> No, tak to wygląda. Przepiękna zimowa aura. Jak zwykle obiecane miało nie być śniegu. <laughs>
Reklama kontrolowana, reklama kontrolowana. Ho, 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 śniegu jak na razie zbyt dużo nie widać, ale gdy spojrzycie na kalendarz, to świeci się prezentowy Red Alert. Jeśli macie wśród najbliższych poszukiwaczy, to jest kilka fajnych pomysłów. Na przykład estetyczne zestawy Guranum do czyszczenia, konserwacji i wszelkiej pielęgnacji najcenniejszych znalezisk. Starter oraz Advantage Pack to z kolei uzupełniające akcesoria dla tych, którzy dopiero co zaczęli przygodę z tym hobby i nie posiadają wszystkich dodatków, jak na przykład torba na znajdki, nożołopatka lub pointer. Ale jak ktoś ma już to wszystko, zawsze są jeszcze nasze wyjątkowe kubeczki ręcznie robione oraz wybór odzieży na outdoor. I już po reklamie, co za ulga.
<laughs> Nie dadzą odejść. Tu była plomba. Teraz tam jakiś guziczek się czyści. Zaraz zobaczymy. No to pewnie przyjdziemy, a to pewnie kalesoniak. <laughs> E, no ładny, dziewiętnastka. Malutki. Odłączyłem się od wszystkich. I teraz gdzieś tu mi guziczek wypadł. O, mamy go. Kurde, ale będzie chyba ładny. No coś z niego, coś z niego będzie. Nie wiem, czy tutaj się uda to przybliżyć. Jest to guzik wzoru dziewiętnaście. Już dzisiaj taki drugi, przynajmniej z tego co mi wiadomo, znaleziony. Cały fajny. Dobra, trzeba się tu pokręcić w koło. Jeszcze może coś, coś tu więcej pogubili niż tylko jeden guzik. Się śmieje teraz teoria las przyjmie, las odda. No się sprawdza. Pierwszy sygnał i jest guziczek. No to jest guziczek wzoru dziewiętnaście. Jak widzicie, ten rdzeń tu wszystko stalowy. Stan niestety agonalny. No podejrzewam, że ten przód się całkowicie rozsypie. Zostanie tylko ta wewnętrzna warstwa.
Ale jako sztuka się liczy. I spotkanie na szczycie, solenizant nasz. <laughs> Wszystkiego najlepszego jeszcze raz, panie. I co tu mamy? No, no coś tu żeś naczepał. Guziczki, nie guziczki, jakieś monety. A to co jest, pierścionek?
A, czy taki pierścień, ale to nie wiem, czy to jest pierścionek za cienki.
E, pierścień wiodący. <laughs> No, jeszcze taka plomba tutaj teraz wpadła.
Za cienki.
No, coś tego powychodziło.
Reklama kontrolowana, reklama kontrolowana. Ho, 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 w tym roku Black Week w naszej branży trwa jakby nieco dłużej i pojawiły się również nowości. Kultowa X pięć ma następcę z oznaczeniem I D Max i zyskała między innymi pełną wodoszczelność oraz teleskopową sztycę. Nokta na grudzień postanowiła obniżyć ceny na większość modeli, na przykład Simplex Ultra z AccuPointem lub Double Score dwa z pakietem End of the Year kosztują teraz każdy po tysiąc sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Obniżone ceny mają także modele Score jeden oraz trzy, a także wszystkie Legendy. W ofercie stałej Minelaba pozostaje dalej kultowy Equinox osiemset z dwiema sondami i słuchawkami za jedyne trzy tysiące sto dziewięćdziesiąt dziewięć złociszy. Ze stajni X P natomiast do dwudziestego trzeciego grudnia są dostępne wybrane zestawy z Deusem dwa z gratisowym pointerem, czyli tym najbardziej wypasionym. I to by było na tyle grudniowo-świątecznych wieści z Odyńców. I już po reklamie, co za ulga.
Z Mausera i pięćdziesiąt groszy P R L. I to wszystko.
Na tej nowej działaczce niby. No, a tu widzę, że jest więcej. Tu więcej szpeju, tak? Czy jak to się mówi? Co to mamy? tysiąc dziewięćset P R L, nie? Te dziesięć groszy jak na P R L to jakieś takie ładniejsze niż zwykłe. W latach sześćdziesiątych się jeszcze starali. No ta z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego trochę w gorszym stanie, ale to były początek złotego czasu dla na przykład Sosnowca, Dąbrowy, bo wtedy Gierek przyszedł królować i nas chciał wybudować, ozłocić. I chyba się prawie udało. Czyli jak na razie po tej stronie jest królestwo P R L-u. Ale może nie będzie aż tak źle. Nie no, wahacz jakiś, tak?
No, tu widać, że z tej strony jest uwalony, nie?
Raczej.
Bo chyba to byłoby tu też jakiś element kółka, nie? Jakby szła ośka i tu powinno być chyba z drugiej strony takie same, nie? A to jakiś ten współcześniak chyba.
I tu współcześniak K G B. Jeszcze G, K G B.
K G B. Ja.
K G B i P R L. To by się zgadzało, bo to te czasy.
Ja. To by się zg- <laughs> Dokładnie.
No to możemy, mamy rekwizytę, żeby jakiś polskiego James Bonda zero zero siedem zgłoś się. Wish you a Merry Christmas and Happy New Year.
Happy New Year!
Napadało mi tu na to ciasto, nie? No i co to będzie, fan dnia? Czy nie? Ale większość jeszcze nie wróciła, więc chyba będzie bogato dzisiaj. Nie opanowaliśmy grilla, to jest tym razem ognisko.
Dawid tam szykuje tajemnicze monety, bo jedna z nich to będzie właśnie to, co widzicie tutaj.
Tak, tak, tak.
Firma Air Metal Detector z Ukrainy bodajże miała taki patent i nastała wojna, jak wiecie, i ten patent kupił Quest i zrobił coś takiego. Siał Dawid mak, sam nie wiedział jak. No i są też morsy dzisiaj. Mają tutaj swoje wydzielone miejsce. I za chwilę rozpoczyna się... No i mamy kolejnego zwycięzcę, numerek jeden, żeton numer jeden, akcesoria Guranum do czyszczenia, pielęgnacji i takiej później fiksacji.
Konserwacji.
Trzy, cztery.
I co? Dzień przeminął i tutaj efekt naszych poszukiwań. No myślę, że jak zwykle na tym miejscu nie było na pusto. Może nie ma jakichś spektakularnych znalezisk. Na przykład zaczniemy od może najgrubszego takiego znaleziska. Niestety to nie jest ani Pantera, ani nic takiego. Będzie to z Deta, D siedemdziesiąt pięć, taki ciągnik, spychacz można powiedzieć. Tu jakaś tabliczka, nie dotykać urządzenia elektryczne, ale to już raczej współczesne. Mamy też jakiś element wahacza, bądź czegoś takiego, jakaś tutaj rolka. Może ktoś z widzów będzie wiedział i tutaj nas oświeci, bo nie jesteśmy specami w tym temacie. Tu łuski standardowo z Mausera. Yy, jeszcze była ciekawa łuska. Tutaj mamy łuskę z Lebela. Polacy tutaj też jej używali. I do tego były, tutaj był taki zapalnik. Ten zapalnik to jest z granatu Vivien Bella. Te, te granaty były właśnie, yy, do tych granatów się używało tej amunicji, yy, one je wyzwalały. Udało się nam znaleźć również siódemkę pułkową. Może dzisiaj mało tych numerków, ale jeden chociaż się udało znaleźć. Co tu mamy jeszcze? Pełno monet. Ładne, ładne guziczki z orzełkiem. Standardowo, no tutaj ich już wyszło takiej ilości, że ja jestem pełen podziwu, że dalej, dalej się tutaj je znajduje. Po, porcelanka ze starej, starej butelki, no dla, niestety jest pusta. Taka ciekawostka, co tu mamy jeszcze? Łusek, taki kolcok, jakby to ODYN nazwał. Nie wiem, czy to jakieś zakończenie czegoś. Nie jest, nie jest to żaden pocisk, nic takiego. Sztućce, babka do klepania kosy, no kurde, wyjazdy na wieś się przydały. Yy, co tu mamy jeszcze? Fajny zapalnik z polskiego granatu, yy, z granatu wzór trzydzieści jeden, tej szyszki naszej. Yy, czy jest tu jeszcze coś takiego ciekawego, godnego omówienia? Tu jakiś taki wichajster, klapka. Nie wiem od, od czego to, od czego to jest. A, tu fajna, bardzo fajna biżuteria. Ciekawe, czy to było właśnie jako kolczyk.
Kleopatry.
No, takie krążki tutaj pełno. Tu jest jakiś zaczep. Jakieś pierdółki. O, tu jest jeszcze ładna spinka do mankietu. Taka spineczka. Działaczowi.
Czy to jest zasłużone?
Służony działacz. Tylko ciekawe, czy to jest...
Zasłużonemu... Czekaj, czekaj. Zasłużonemu działaczowi. Jak Gruszka już pojechał przecież.
No, no właśnie.
To dla niego miał być. <laughs>
A tu jakieś inicjały są nawet. O, teraz jak się przeczyści, może na zbliżeniu będzie.
M G, no patrz!
No, to... No i jeszcze mamy jeden, jeden fant dzisiejszego wypadu. Jest Mauser, jest stopka z tego Mausera, jest zamek. No i co, czeka, czeka, będzie czeka, będzie czekanie na służby, no. Co zrobić? Nic nie poradzimy. Czekamy.
Późno się zrobiło, już kwadrans po drugiej, niedługo będzie ciemno. Także <laughs> Dawid ma dzisiaj chyba niezbyt ciekawe popołudnie, bo musi czekać jeszcze na służby, bo jeszcze nie przyjechały. Ja już jadę do domu, bo dniówka kolejna odbębniona. Także to by było na tyle w tym odcinku. Trzymajcie się i do zobaczenia. Jak to montowałem, to miałem wrażenie, że albo ja, albo może i wszyscy zamulają. Koniec roku, może już jesteśmy zmęczeni. W każdym razie, jak będziecie chcieli do nas zajrzeć w Sylwester, albo jeszcze wcześniej w Wigilię, to od dziewiątej do trzynastej sklep będzie czynny.